Dobra herbatka z cytryną.
Jaka herbatka? Ty masz się witać, a nie herbatkować. Gdzie ty jesteś w ogóle?
Już zacząłeś? Jezu, nie da się napić. Dobrze, więc witajcie wszyscy w kolejnym odcinku Blow versus. Mandzio. Tak naprawdę Mandzio powinien się przywitać w tym odcinku, jednak on twierdzi, że to ja powinienem się witać, bo to jego odcinki. No nie rozumiem go, ale okej.
No bo Blow to Arek. Tak się ostatnio dowiedziałem, nie wiem, czy to jest prawda, nie wiem, czy też nie, ale uważam, że to jest bardzo prawdopodobne.
Nie, nie, bo Blow, Blow to Corn tak naprawdę, okej.
<laughs> Nie zabieraj P S P imienia. Zatem, jak widzicie, tutaj się pozmieniało bardzo, to znaczy nie pozmieniało się dużo, jest tutaj dużo więcej rozkopane. U Blowa też troszeczkę jest więcej rozkopane, a to głównie dlatego, że taki niesamowity program, którym jest Fraps i chyba zacznę nagrywać mi release z tego powodu, postanowił, że skraszują się. Nie nagrał w ogóle dźwięku tego, co mówił Blow, ścinało mi nagranie w, w połowie odcinka jakoś dziwnie i...
<laughs> A dwa jest Mandzio.
Tak, i próbowałem to jakoś naprawić, wycinając głupie fragmenty, ale wyszedł odcinek taki niekompletny i tak dalej, że nagrywam to na nowo.
I wreszcie Mandzio, za, wreszcie Mandzio zadzwonił do producentów Frapsa, porozmawiał z nimi, go przeprosili. Zapłacimy kilka tysięcy za to, że stracił odcinek drugi Blow versus. Mandzio. No i teraz już chyba jest okej.
<laughs> Tak. No i...
No, Mandziowi ogólnie zapłacili teraz, bo przepraszali. Ogólnie ten szef Frapsa go przepraszał. Zaraz, zaraz nad mi napisał Mandzio, jak ten szef się nazywał. Frapsa to też może wam podam, żeby, żeby nie było, że tu są, że tu są jakieś złe, że są złe informacje.
Za, zaraz podasz... <laughs> Google wpisuje Fraps, jak się nazywa administrator.
Yy, ogólnie Richard Lewis z Richardem Lewisem rozmawiał Mandzio. Yy, tam mówił, no ja z Richardem już rozmawiam, ja taki, o co chodzi Mandzio? No, no tak, co rozmawiam i takie wiesz.
E, tak.
A przyznaj Mandzio, że była niezła rekompensata za to, że popsuli ci nagranie, nie?
E, fenomenalna była.
W ogóle napisałem Fraps C E O i wypo- wyszło mi Raps C E O, jakiś Raps, kurczę. Regulatory Affairs Professional Society.
Czekaj, regulatory?
Driving Regulatory.
<laughs>
No nie wiem, coś rapsy. Dobrze raps, dobre rapsy się proszę, elo.
No i ogólnie tutaj jest troszeczkę rozkopane. Znalazłem żelazo, zrobiłem wiaderko, Blow nic nie robił, e, ponieważ to Blow. No i...
Jasne, tylko mam dwa wiaderka, więc elo, elo, dwa, trzy, zero.
Po, po co ci dwa wiaderka?
Żeby zrobić. Nie wiem.
<laughs> O, świetny Blow, brawo.
<laughs>
Blow, skąd te creepery się wzięły te u mnie?
Świetny Blow jest świetny. E, nie wiem. Bij ich, bij ich. Teraz się nie spawnowałem, przykro mi bardzo, ja pozabiję.
Teraz się, patrzcie, przyznał się, powiedział, że teraz nie spawnował, to oznacza, że wcześniej spawnował.
Eee, łap, łap. Nigdy, nigdy nie spawnowałem, przykro mi, ja sobie zażartowałem tylko, że spawnowałem ci.
No coś...
Naprawdę myślisz, że byłbym w stanie przyjacielowi takiemu jak ty coś takiego zrobić?
Jasne.
Naprawdę wiem, jakbyś się poczuł, by było ci przykro, smutno, byś tak nostalgiczne uczucie, byś miał takie, wiesz, takie wspomnienia, byś nagle miał, jak ty mnie krzywdziłeś.
Mhm. Ale co ma nostalgia do tego?
Nie wiem, tak sobie powiedziałem.
To jest sumienie jakieś, <laughs> już nie nostalgia.
Ja wiesz, jak już mówię ostatnio, nie wiem, to chyba było, no, to było ostatnio, że ja czasami, wiesz, tak bez zastanowienia mówię, było hehe.
Mm.
Ale zazwyczaj nie jest hehe.
No to świetnie, Blow, brawo, gratuluję. Blow, słyszałem kolejnego creepera.
Nie hejtuj! Nie hejtuj!
Słyszałem kolejnego creepera.
Jak mógłbyś, to nie mów, co się działo w ostatnim odcinku, okej?
Mm, dlaczego? Byś załat...
Nie mów z lawą.
A, a co się stało z...
Mandzio nie wiedział, o co chodzi, lol, czemu ja mu to powiedziałem?
Nie, ja właśnie wiem, a, o to chodzi. A no posłuchajcie.
Jak to powiesz, to będzie mi smutno, naprawdę, bo wierzyłem w ciebie, że nikomu o tym nie powiesz, a ty...
Ja tutaj, nie, słuchajcie, wiecie co, ja tutaj, <laughs> jak zabudował. <laughs> Jak, jak zabudował.
Co?
Wiecie co? Hmm. Fucking bedrock. Ja wam to pokażę.
Eee...
Ja wam to pokażę z góry po prostu.
Nie pokazuj, ja to wszystko, nie ma.
Nie widać! Nie widać!
Nie ma, nie ma, idź, idź, Mandzio. Czy ja ci, masz wez- zezwolenie od Blowa na kamerowanie tej wyspy? Teraz tak poważnie.
Tak.
Tak!
No mam. Nie.
Nie, proszę, nie, no nie, nie, nie.
O, Blow ma trzy śmierci, jaka szkoda. Straciłeś dwa wiaderka czy jedno?
Nie. Nieważne.
<laughs>
To nie, to nie twoja sprawa, Mandzio. Ty zawsze jesteś takim hejterskim ziomeczkiem.
E, to jest Blow versus Mandzio, przypominam.
Naprawdę.
O.
Ja sobie, ja sobie poradzę bez ciebie, naprawdę, uwierz mi.
Okej, dobra. Powodzenia.
To jest wersja, bo to jest Blow versus Mandzio.
Dobra, radź sobie sam.
Chciałem cię tylko poinformować, że dodam sobie diaksowy kilof i, i kilka rzeczy diaksowych. Kurde. Au.
<laughs>
Au, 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 au. Jest! Sadzonka!
O co? Creeper ci rozwalił drzewo i wypadła ci sadzonka.
Żartuję.
To nie fair. Ale ja też mam jedną sadzonkę. Ogólnie to w tym filmiku, jako że każdy filmik musi wnosić coś konstruktywnego,
Dokładnie tak!
e, chciałem tutaj się odnieść, ja nawet nie będę mówił, czy ktoś coś mówił i tak dalej, ale to będzie szybko, nie musisz nic mówić.
Nie, proszę, nie mów o tym. Znowu mówi.
Znowu, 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 prosił, błagał.
Znowu prosiłem go ostatnio, nie mów o tym, proszę, proszę, nie mów, Mandzio.
Nie.
Ten temat nie wiadomo po co go poruszać, ale Mandzio, e, ja i tak go poruszę, <laughs> hehehe, cześć.
<laughs> No to cześć. Że nie, ja chciałem tylko powiedzieć, że jeżeli kto... Proszę...
Że Mandzio jest wredny. No ale mów, mów.
Tak, że proszę o niereklamowanie się pod moimi filmami, czego tam swojego serwera, kanału i tak dalej, ponieważ mój kanał nie służy, to nie jest wielka wywieszka z napisem zareklamuj się, tylko komentarze do filmu.
Ale dlaczego? Co ci to szkodzi? Co, co ci to szkodzi, że się zareklamuje Ernosa, co?
Szkodzi mi to, mi osobiście to nic nie szkodzi, szkodzi jedynie w tym, że to tworzy straszny burdel w komentarzach i nie mogę się...
Ale, ale, ale można, można pisać, można pisać.
Ale, ale można, można, tak. I prosiłbym tutaj właśnie niektóre osoby, które tworzą nawet filmiki na ten temat, jakie to jest okropne, że ja nie pozwalam to robić i że wszyscy mali youtuberzy łączmy się, żeby ich obalić.
Czemu nie?
O to, że...
Przepra- przepraszam, przepraszam, ale to naprawdę były śmieszne filmy typu jak można nie pozwalać reklamować się w komentarzach. No bez przesady, jeżeli to jest kogoś koment- komentarze, no to może nie pozwalać na niektóre rzeczy i tyle, może sobie nie żyć. Myślę, że powinniście to uszanować i tyle. No większość osób takich sławniejszych na YouTube, które zapytałem, czy popularniejszy, więcej subskrypcji.
To znaczy sławniejszych. Powiem tak, że wszyscy, powy... wszyscy, którzy już cisną na własną rękę, że powiedzmy, że mają te pięćset widzów, absolutnie nikt sobie nie życzy tego, żeby ich filmy, pod ich, tem, pod ich filmem było coś takiego jak Wielka Alejka, zareklamuj się, zapraszam.
No nie wiem, bo ja uważam komentarze, że komentarze są są po prostu do oceny filmu, nie? A jak ja widzę jeszcze coś, że a oni nie pozwalają się, o, się reklamować u siebie, bo się boją konkurencji. Takie mam wtedy. Aha, okej, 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 okej.
Szczególnie i wam powiem tak, że jeżeli ktoś nawet się reklamuje pod kogoś pod filmem, to jedyne co może zyskać to nie potencjalnych widzów, tylko właśnie jedyne co zazwyczaj zyskuje taka osoba, to są negatywne oceny pod filmami, które mogą być dobre.
<laughs> Hejt.
Ja nie mówię, że są złe i tak dalej, ponieważ filmy bardzo często się zdarza, że są dobrze, ojeju, że są dobrze wykonane i tak dalej, ale jako że ktoś się reklamuje pod cudzym filmem, to dostaje od razu te negatywne oceny, ponieważ widzowie też sobie tego nie życzą, takiego spamu po prostu.
Dokładnie, ogólnie powiem tak. Mam nadzieję, że niektóre osoby to zrozumieją i zrozumieją, że po prostu niektóre osoby mogą sobie nie życzyć reklamowania się pod moim albo Mandzia filmikiem, to jest po pierwsze.
Albo kogokolwiek filmikiem.
A po drugie, jeżeli widzę jakiś film warty uwagi, po prostu go oceniam łapką w górę, czy czymś, czym, czy komentarzem i tyle. Więc naprawdę nie trzeba się reklamować u mnie pod filmem. Jeżeli ktoś napisze na przykład u mnie komentarz, to zazwyczaj Patko pisze ten komentarz i patrzy, jakie ma filmy, więc nie wiem, nie wiem. Tak jest akurat u mnie.
Było tak... No i nagle Blow trzy tysiące komentarzy, sprawdza każdy kanał. Proszę, proszę.
Nie, nie mówię, że ja wiesz, tak każdy, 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 tylko staram się każdego, każdego kanału ogarnąć, co tam jest i na przykład wiele osób, wiesz, pamiętam, bo bardzo często mi piszą komentarze te same osoby i tyle.
<laughs> U mnie, wiesz co? U mnie jest tak, że u mnie bardzo często się zdarza, że u mnie pisze...
Że nikt ci nie pisze.
E, tak, że nikt mi nie pisze, że u mnie piszą określone komentarze osoby i za każdym razem te albo osoby się zmieniają, albo ja jakoś nie zauważam tych komentarzy osób, co napisały wcześniej.
No.
A ogólnie mam tak pamięć. Inaczej jest na streamach. Na streamach na przykład pamiętam osoby, które się udzielają bardziej lub mniej, szczególnie subskrybersów i tak dalej.
Ja też, ja też, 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 też. No. O, <laughs> Mandzio, Mandzio, kasa, niechaj się zgadza.
<laughs> A ty nie?
Ja, ja pamiętam, nawet, nawet z miksu, z miksu, nawet tym.
Nie, nie wstydź się.
Nawet rozmawiałem na TeamSpeaku, więc miksu tu pozdrawiam. E, nie kupuj u Mandzia subskrybersa, cześć.
Co? <laughs>
<laughs> O fuck!
Co ty?
What the fuck is going on?
<laughs> O.
W ogóle otworzyłem to, patrzę, a tu pięć creeperów wyleciało mi z tą wodą i takie what? What the fuck is going on? Mandzio, żyj.
Nie żyję. Nie! Nie!
Nie? Blow, nie próbuj! Spadaj.
Mogłaś moją być kryzysową narzeczoną.
Co?
<laughs> Przepraszam, nie wiem jak to leciało dalej. No Mandziuk!
Znikaj, Blow. Spadaj!
Ja nie jestem, ja nie jestem magiczny, magiczny kubik, żeby znikać.
Znikaj.
Proszę, proszę, kurde, proszę!
<laughs> Znikaj, Blow!
Lub, lubisz być, lubisz być dla mnie wredny, nie?
Jaki wredny.
Lubisz, lubisz, widzę jak to w głosie słyszę tą, tą, tą radość taką jest, mogę mu dokopać, je. Jak spadnę, to naprawdę będę na ciebie zły. I przyjdę i ci podkradnę tego.
Trudno. Co? Co mi podkradniesz?
Yy, Tom.
<laughs>
Już chyba się skończyły śnieżki, ojej, oj.
Czekaj, zajrzę do skrzynki.
<laughs> A ja se podlecę. Tik, tik, tik. Au, au.
<laughs>
Ja już byłem tak wysoko.
Troszeczkę można się tak pobawić.
Au.
O, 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 o! Już...
Możesz już mi dać spokój, proszę.
<laughs> Nie, sorry, nie mogę.
No ile jeszcze masz tych śnieżek?
No jeszcze jest tak z pięć staków. No i dobra, dochodzę do konkluzji, ja nie chcę tutaj prowadzić dłuższej czy krótszej też dyskusji, po prostu proszę, żeby te osoby to uszanowały, że ja sobie po prostu nie życzę i tyle. A czy to już one do swoją teorię spiskową, dlaczego ja tego nie chcę robić?
Ogólnie, Mandzio, ja słyszałem, słyszałem, że ty bardzo dużo osób zniszczyłeś na YouTube.
To okej.
To też tak <laughs> słyszałem.
A, tak. I, I ja was zapewniam, szczególnie te osoby, że taki youtuber jak na przykład Blow, on jak wraca, to on nie czyta komentarzy pod filmami, tylko on szuka na YouTubie małych youtuberów, żeby ich zniszczyć.
Dokładnie, mam kilka kanałów.
<laughs> Zapisane, które już są do strzału, tak?
Nie, nie, ale to ogólnie sarkazm, ponieważ to była taka teoria kogoś, że więksi youtuberzy nie mają co robić, tylko, tylko sobie tych, eliminują jakichś tam innych youtuberów.
Tak.
Ja miałem wtedy, mniejszy ogólnie, ja mam taki, what, takie, co? Naprawdę?
Blow, czy możemy iść na swoje wyspy swoją drogą?
Mhm.
Tak?
Nie, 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 nie o to chodzi.
A.
Myślałem, że na swoje wyspy, że ty na swoją, ja na swoją.
Nie, bo bym wtedy ci to po prostu zabrał tą wodę i tyle.
Będzie już, wiesz, że już ci się śnieżki skończyły i już jesteś na przegranej pozycji i Blow tu dopłynął.
Dobra, troszeczkę. Nie chce mi się, nie chce mi się, nie uda mi się.
L, sorry, L. Jasne, jasne, skończyło ci się śnieżki i, i powiedział, nie chce mi się, nie, nie, nie chce mi się. Teraz jakbyś mnie zrzucił, to bym cię zamordował.
<laughs> Co?
Mandziok.
Dobra, już tyle, bo zmarnowałem minutę tutaj, mogłem robić coś produktywnego. Blow, twoja wina.
I tak ludzie będą się cieszyć, będzie aha, ha, ha, Mandzio jest wredny.
<laughs> U, u mnie wszyscy piszą, że ty jesteś wredny, nie wiem, o co ci się z tym wzięło, że niby ja jestem wredny.
Mhm, mhm.
Nie rozumiem ciebie, naprawdę, Blow.
Nie wiem, nie wiem. Może wszyscy, właśnie wszyscy wiedzą, jak jest.
Wszyscy wiedzą, jak jest.
No właśnie, dobrze powiedziałeś. Co widać...
Ładnie, prawda, wy, prawda wyjdzie na jaw.
O, no właśnie, co u mnie widać tymi pod filmem, jak wszyscy piszą tutaj zgodnie. I tyle, i tak dalej. Chociaż Blow twierdzi, że to ja oznaczam jako spam inne komentarze, że Blow jest wredny. A to po prostu jest opinia ludzi.
No bo tak mówiłeś. Dobra, uwaga, uwaga.
No. No.
Chyba mi się udało zrobić cobblestone generator, ale to jeszcze nie, nie jest pewne, że tak powiem.
E, gratuluję. Naprawdę, gratuluję, Blow.
Jest! Działa!
<laughs>
Mamo, działa cobblestone generator. Nie, nie.
Co?
Tak, sorry, no. Mama mi wbiła i pyta, co działa, no to co miałem jej powiedzieć? Mamo, <laughs> he, nic nie działa. He. Tak zakrzyknąłem. No, bez, przepraszam, przepraszam, ja już nie krzyczę.
<laughs> Nie no, jak chcesz.
Przepraszam. Ale to będzie się, czepiasz się, nie czepiasz się, tak.
Ale się nie czepiam. Ja się śmieję.
Widać, że sprawia ci przyjemność. Nie zwraca mi uwagi, że mama mi wbija do pokoju, zapyta, co działa, nie?
To było śmieszne.
To nie było śmieszne, to było przykre.
Nie, to było śmieszne. To było. To było śmieszne i wszyscy ci napiszą, że to było śmieszne.
A co ci, co robisz, jak ci rodzice wbijają na live'ie na, do pokoju?
Wyciszam mikrofon.
O, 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 Mandzio, proszę.
Słucham.
Nie zrzucaj mnie.
A, to o to cały czas prosisz. Aha, ja nie załapałem, sorry. Już nie będę.
Ja proszę o to tak jak o łapki w górę.
<laughs>
<laughs> W ogóle, Mandzio,
Właśnie. Mm. Słucham.
powiedz mi jedno. Jak można pisać, czy jeżeli... A, bo już nie ważne. Dobra, nieważne.
<laughs>
Nieważne, bo pomyślałem, że tak będę robił.
O mój Boże.
<laughs> Przepraszam.
So bad.
Ale wie, wiesz, o co, wiesz o co chodziło, wiesz o co chodziło.
So... Dobrze, wytłumaczę ci później. Ale jak zjem sobie ciasto?
Okej, dzięki. Ale co w Minecrafcie?
Nie. Skończę odcinek w połowie, pójdę zjeść ciasto. Okej?
To smacznego, Mandzio.
Okay? Wcale nie w Minecrafcie. E, to byłoby na tyle. Do zobaczenia. Cześć. Żartowałem.
Cześć.
Żart... <laughs>
Tak wygląda właśnie nagrywanie z Mandziem. Mandzio powie cześć i wchodzi z serwera od razu.
Ej, no bo tak to wygląda. Co mam siedzieć i się patrzeć, jak śnieg spada? Tak.
Mhm.
Tak, Mandzio. Siedź. Ja bym siedział z Blowem. Zaraz się pojawią takie komentarze.
Dokładnie.
Zaraz Blow tutaj powie...
Ale to jest przykre, bo przecież ja cię cały czas zagaduję, jakieś fajne tematy wymyślam, żebyśmy mogli sobie raz porozmawiać.
No to nie możemy gadać na TeamSpeaku po prostu. Musimy gadać na serwerze. Musimy siedzieć, usiąść przy stoliku w Mi- Usi- usiąść przy stoliku w Minecrafcie, się patrzeć na siebie i rozmawiać, tak?
No bo to od razu, od razu wychodzisz i uciekasz ode mnie. Przy stoliku w Minecraft.
Poważny biznesmen i tego, i młody inwestor, tak?
No.
Czy jak to było na kwadratowej?
No, poczekaj, no, no.
Dobrze, Blow, będę czekał. Mi się nie będzie chciało tego wyciąć. Mam nadzieję, że się nie bardzo obrazisz. Albo że się nie obrazisz.
Blow, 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 wraca zaraz. Dobra, ogólnie to zastosuję się do waszej propozycji, żeby tą wyspę podzielić sobie na trzy różne piętra. Już mniej więcej, nawet na cztery, mam już nawet mniej więcej obmyślane, jak to zrobić, ale na razie to ja potrzebuję tutaj ją troszeczkę zabezpieczyć, żeby tutaj jakieś blowy mnie tutaj nie zrzuciły za parę minut czy za parę sekund. Ale zrobię chyba to samo, co Blow robił, czyli cobblestone generator na samym początku, bo bez tego naprawdę będzie słabo.
No, to Mandzio rób to co ja. Nice, nice. Nice, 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 naprawdę. Pięknie, pięknie, Mandzio.
No potrzebuję cobblestone generator. No sorry.
Potrzebuję, bo ty zrobiłeś. Ja też tak chcę.
No dobra, cobblestone generator to jest oryginalny pomysł Blowa.
Lej to kole! Teraz, teraz, jeżeli oglądacie ten moment, to wszyscy piszą w komentarzach u Mandzia. Lej to kole!
Ale to nawet nie ma sensu! <laughs>
Dlaczego?
No bo to jest tak niezwiązane z niczym. Blow. To nie jest jak pisanie na przykład Blow jest wredny, bo to jest związane z tobą, to jest związane z odcinkiem, to ma sens. A takie pisanie lej tą kole to w ogóle nie ma sensu z odcinkiem. To jest generowanie spamu. A ty wiesz, co to jest spam, bo sam go dostajesz pod filmem każdym. A o czym mówiliśmy wcześniej. Dobra, zobaczymy, czy mój w ogóle ten cobblestone generator będzie funkcjonował tak, jak ma funkcjonować, czyli poprawnie, czy się zbuntuje i nie będzie działał. O Boże, zbuntował się i nie działa. Okej, wiedziałem, że tak się to skończy. Dobra. Zróbmy to po prostu w ten sposób, zabudujmy. Powinno teraz być ok. Blow, wróciłbyś, nieładnie jest tak opuszczać mnie w połowie odcinka, naprawdę, nieładnie. Nieładnie, nie spodziewałem się tego po tobie. Albo... Z...
Dzięki.
Nie spodziewałem się, wiesz.
A czego?
Zostawiłeś mnie w połowie odcinka, dzięki, dzięki, Blow.
Zostawiłem ci.
No nie było cię.
To ci się wy... Nie, to wydawało ci się.
Jakim prawem? Wydawało mi się, wydawało mi się.
Dokładnie. Ja cały czas jestem duchowo przy tobie i tak dalej, i tak dalej.
A to, przepra- a to przepraszam. Wybaczysz?
A nie masz za co, naprawdę, wybacz, oba.
No okej, to spoko. To spoko. Czekaj. W ogóle mi się lawa buntuje. Też masz takie problemy czasem?
Co ci się zrobi?
Lawa mi się buntuje.
What the fuck?
O, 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 o! Dobra, zrobiłem cobblestone generator.
Nigdy mi się lawa nie buntowała, więc elo, elo dwa trzy zero.
Jak to nie? Nie zrobiła ci nigdy powstania?
A no, chociaż robiła, robiłam, przepraszam, masz rację.
No właśnie, wielkie powstanie lawy. Um, I więc tak, odcinki. Zapewne...
I więc tak. Okej, <laughs> okay,
I więc tak. I więc tak, odcinki parzyste u mnie, nieparzyste u Blowa, ponieważ do Blowa nagrywamy Epic Jump Map, ponieważ tak ustaliliśmy.
dlaczego? Jasne. Tak naprawdę Mandzio powiedział, e, Blow, ja jednak wolę te parzyste, ponieważ więcej zarabia się kasy. Dzięki.
<laughs> Szczególnie teraz filmik... O właśnie, zmonetyzowały mi się filmy po dwudziestu jeden dniach od wrzucenia, jest.
Jest, pięćset wyświetleń będzie dodatkowych.
Właśnie, ale kocham te komentarze, kocham te komentarze u ciebie. E, Mandzio zarabia mnóstwo kasy. Uj, że nie masz na nowych filmach monetyzacji włączonej, czy nie zarabiasz na tych filmach, ale Mandzio zarabia mnóstwo forsy. A mnie...
Ale tak jest. Dobra, cobblestone generator działa. <laughs> Nie będę teraz kopał.
Wredny.
Ty wredny jesteś sam w stosunku do siebie. E, tak, Blow. Tak, wredny jesteś.
Advice blow.
Tak, dzięki, Blow. Blow, a może tak po prostu to ty jesteś... O Boże, ludzie, wiecie co odkryłem? Odkryłem, że Blow przez to, że mówi, że cały czas ja jestem wredny, tak naprawdę on sam jest wredny, ale przez to, że mówi, że ja jestem wredny, on rzuca na mnie to poczucie tej wredności, przez co tłum się rzuca na mnie, gdy tak naprawdę e, najbardziej wredny z wszystkich osób jest Blow. Też, też, tak, wszyscy właśnie zrozumieli.
Wszyscy zrozumieliśmy i, i naprawdę jest, jest nam ciebie, jest przykro, Mandzio.
I teraz ty, ty udajesz, że nikt tego nie zrozumiał, co nie? Żeby tutaj odwrócić uwagę od siebie, a każdy...
<laughs> Dokładnie, dokładnie, proszę, nie, nie, Mandzio, nie mów tego na odcinku.
Hmm, sorry.
Zdradziłeś moją tajemnicę.
Sorry. Sorka, Blow.
Ktoś się w tobie podkochuje, zapytaj wróżki ktoś i S M S a o treści L, dodaj datę urodzenia na siedem dwa trzy zero dziewięć, otrzymasz wróżbę dwa, dwa czterdzieści lat.
Ludzie zaraz wyślą es em es a i będzie, że Blow okłamuje widzów.
No takiego dostałem S M S a. Pewnie wychodzi, że Mandzio z... Pewnie jak napiszecie, to wam wyjdzie Mandzio zwradny. A weź tam w... zrób taką cenzurę, żeby nie wysyłali, bo nie ma kas... sensu kasy tracić.
Nie. Nie, będzie na ciebie.
Weź, nie wysyłajcie ogólnie, bo...
Sorry, Blow. Zrobiłeś okienko specjalnie do rzucania ciebie śnieżkami. Przecież wiem, że po to ono było.
Mhm, mhm, żebyś tu podchodził i mnie zwalił z śnieżek, tak.
No je... Jakie miałoby mieć niby inne zastosowanie?
Tak, tak, tak.
Jakie w ogóle ja tutaj mam?
Eee...
Enchanting table, golden apple... O, melon. Um, słuchaj, ile tutaj...
Melon!
Ile jest tutaj niby diaksów?
Daj melona!
Poczekaj, czyli to... Już wiem, jak mieć dużo diaksów, okej.
Znowu mam diaksa. No ja nie mogę, musisz zrobić kilo z fortuną, tak jak jeden widz napisał w komentarzach.
Okay. A ja sam na to wpadłem, jest! <laughs> Jestem mądry. Tylko żeby zrobić kilof z fortuną. Okej, zatem tak, trzeba tutaj u mnie wybudować coś nowego. Zatem potrzebuję dużo kobla i Blow nie może wiedzieć, co to będzie. Takie są zasady. Czy...
Wiesz, że bardzo cię lubię, wiesz? Naprawdę. Tak szanuję cię i cieszę się, że mam takiego przyjaciela jak ty, naprawdę.
Blow nie może o tym wiedzieć, dlatego wybuduję to tutaj, bo on nie będzie tego widział po prostu.
Dziękuję.
E, to dobry pomysł.
Dziękuję, Mandzio. Dziękuję, że jesteś, nagrywasz dla nas, naprawdę, że robisz to z pasji.
<laughs>
I w ogóle, naprawdę, że robisz to wszystko z pasji.
Dlaczego, Blow, ty jedną... Ej, jak ty to robisz? Ty mówisz coś i ty piszesz jednocześnie.
I... I...
Ty, ty magiku, ty.
Nie, wydaje ci się, ja kupię sobie, ja sobie kupię kobla.
A, tak naprawdę to ty nie mówisz, tylko odtwarzasz coś, co nie? Tak?
<laughs> Tak, nagrałem sobie to wcześniej.
I tak... I teraz to tak odtwarzasz i, i zapętlisz to.
Tak naprawdę to, tak naprawdę to teraz nie gra Blow z Mandziem, tylko tak naprawdę inna osoba, a Mandzio poprosił mnie, żebym nagrał mu dźwięk, głos swój i o Mandzio teraz sobie tak wiecie, tak składa to fajnie. Włączył sobie w Winampie i teraz gada ze mną, taki monolog prowadzi.
E, tak, i dodatkowo jeszcze teraz e, Blow sobie tego, Boże, jakby to powiedzieć? Nie mam pomysłu.
Mamo, nie wchodź mi do pokoju Mandziowi, kwestii nagrywam do filmu dzisiejszego, bo będzie zaraz nagrywał.
No... <laughs>
No tak, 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 no. Tak, z Deltim, z Deltim będzie, w Deltim będzie mnie grał. No tak, mamo, no, no po prostu mi zbanowali Minecrafta, zhakowali.
Minecraft.
Dobrze, na której ja kwestii jestem? Eee, no już się, no, no, co tam, no, no masz rację, Mandzio, masz rację.
Ale tak, najczęstsza kwestia Blowa, tak masz rację, dzięki, dzięki. No co, twoja najczęstsza kwestia?
Nie no, pozdrawiamy Deltiego. Delti jest spoczko. Widziałeś w ogóle jego modyfikację ostatnią?
Widziałem.
Ale fajne, przyznaj.
Nie oglądałem. <laughs> Widziałem, ale nie oglądałem.
Widziałem, nie oglądałem.
No bo widziałem, a oglądałem to są dwie różne sprawy, okej?
Mandzio, o której ty chodzisz spać zazwyczaj?
O, a kiedy?
No, na przykład dzisiaj, o której pójdziesz spać?
Pewnie późno i pewnie wstanę rano i będę nieprzytomny. No, jak zawsze.
Ty o której pójdziesz spać?
E, nie wiem, późno pewnie, a ty?
A o której znaczy się późno, to która?
Hmm. Późno, coś tam, pierwsza, druga, coś w tym stylu. A czemu pytasz tak nagle, tak nagle?
A o której wstaniesz?
To też się zobaczę pewnie. Będę musiał wstać rano.
A ty do szkoły nie chodzisz?
Nie mogę obecnie, przykro mi.
Naprawdę nie chodzisz do szkoły? A dlaczego nie chodzisz do szkoły?
E, a co się tak zacząłeś interesować nagle, Blow? Co, chcesz zarwać szkołę, żeby ze mną nagrywać rano filmiki? No, przyznaj się.
A, Mandzio zerwał szkołę, jest! Widzicie, widzicie?
<laughs> Ta, rzucił dla YouTube'a. Ale wiesz co?
W ogóle co, Mandzio, sądzisz o pomyśle jednej osoby, jednego youtubera, bo myślę, że to jest bardzo zacny pomysł, że, że jak kupisz sobie jakikolwiek samochód, to sobie zrobisz taki termodrukiem, taki nadruk i, i napis yy, za hajs z YouTube'a <laughs> jeździ.
Ale jaki, jaki, jaki? Czy to był pomysł pana Szymona?
Nie mów!
Czy to był pomysł Szymona?
Nie, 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 już nie mówiłem, kogo to był pomysł.
<laughs> Czyli to był pomysł Szymona.
On nagrywa ma... Nie, on nagrywa Minecrafta.
Nagrywa Minecrafta?
Tak.
O mój Boże, kto może mieć takie głupie pomysły? O Jezu, ja wiem, kto, kogo to pomysł.
Ale... Okej.
<laughs> Dobra, już wiem, głupie pomysły, okej, już wiadomo.
Wiesz, że ta osoba się teraz nie obraziła na ciebie.
No. Blow, który teraz już umarłeś?
A pięćdziesiąty piąty raz.
Ja nie umarłem ani razu. Czy jestem...
No to nice, nice Mandziok.
Słaby Blow. Dobra, um, co ja chciałem powiedzieć? Czekaj, tutaj trawa mi się robi. O, jak się szybko trawa ogarnia, to dobrze.
Trawa sama się nie zrobi, nie Mandzio, musisz ją zapalić sobie.
Co? Wat?
Ja przyznaj Mandzio, przyznaj Mandzio, że tą trawę robi, żeby sobie zapalić później ją.
<laughs> A, tak, oczywiście. Ja nie usłysz... Ja usłyszę... Ja w ogóle nie usłyszałem tego, co ty powiedziałeś, dlatego to tak dziwnie zabrzmiało trochę.
A co, co, co usłyszałeś?
Właśnie nic.
Okej.
Okej, nic nie usłyszałem, okłamuję widzów znowu, co nie, cały czas, non stop. Nawet nie powie, co usłyszał, Mandziok jeden, wredny jest. Wiem, wiem, Blow.
Dokładnie.
Wiem, Blow, że ty tak chcesz to już powiedzieć ostatecznie. Potrzebuję jakiejś arenki do spawnowania mobów.
Napiszmy wszyscy razem, Mandziok jest wredny.
Co? <laughs> Są? Co?
Mandziok jest wredny.
O, brawo, wymówiłeś to.
Mandzio jest wredny.
Blow, jakie powinny być areny do spawnowania mobów? Przecież ty masz nick Minecraft Blow.
Nie mam pojęcia, ale tym zajmiemy się już w następnym odcinku u mnie, u Blowa, więc zapraszam na...
Masz nick Minecraft Blow. Co znowu umarł? Co jeszcze wyszedł z serwera?
Nie wiem.
Je, jaki słabiak, o Boże, piszemy Blow jest słaby, a nie Mandzio jest wredny. Napiszmy coś prawdziwego, a nie...
Napiszmy coś prawdziwego, czyli Mandzio jest wredny, pozdrawiamy Mandzia i trzymajcie się, cześć.
Czekaj. Blow, co te dwa creepery tam robią u ciebie? Czemu one się znowu zespawnowały?
I don't know.
Dobra, ja też się ładnie pożegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Dwa creepery uciekają od siebie.
Już kończymy?
No powiedziałeś, że cześć.
No dobra, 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 cześć, cześć. Cześć, Mandzio.
No to... Czekaj, a tego diaksa wykopałeś?
Nie.
Okej. <laughs> Nie skapnąłeś się, że to pytanie w ogóle nie miało sensu. Czekaj, ty masz kość w ręku?
Hm?
Daj kość.
Nie dam ci kości.
Blow, daj kość.
Nie.
Blow! Kurde.
Dobra, ja wychodzę, bo atakują.
<laughs> No to cześć.
Dobra, więc trzymajcie się, cześć.